Tragiczne wydarzenia w Białym Dunajcu wstrząsnęły Polską. czterdziestopięcioletni Piotr W. zabił swojego czternastoletniego syna, co wywołało ogólnokrajowe poruszenie. Świadkowie zdarzenia relacjonują, że zachowanie mężczyzny było niepokojące. Dzień przed tragicznym wydarzeniem babcia chłopców podjęła decyzję, która mogła mieć wpływ na dalszy rozwój sytuacji, jednak szczegółów tej decyzji nie ujawniono publicznie. W dniu zbrodni, dwudziestego sierpnia, Piotr W. pojawił się wraz z trzema synami, gdzie doszło do brutalnego morderstwa najstarszego z nich. Chłopiec z raną ciętą na szyi został odnaleziony w środę nad ranem. Służby szybko zareagowały, zatrzymując ojca. Podczas przesłuchania w prokuraturze czterdziestopięciolatek przyznał się do zbrodni, opisując okoliczności, w jakich doszło do zabójstwa. Z uwagi na dobro śledztwa, szczegóły jego zeznań zostały utrzymane w tajemnicy. Prokurator Justyna Rataj-Mykietyn w rozmowie z Onetem podkreśliła, że mężczyzna nagle otworzył się podczas posiedzenia i przyznał do popełnionego czynu, jednak ze względów śledczych nie ujawniono dokładnych treści jego wypowiedzi. Ta tragedia zwraca uwagę na ważne kwestie społeczne oraz potrzebę wsparcia dla osób znajdujących się w kryzysie. Tragiczne wydarzenia w Białym Dunajcu odsłoniły głębsze problemy rodzinne, które były znane lokalnym służbom socjalnym. Adam Kowalczuk, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie M O P R w Siedlcach, w rozmowie z Faktem ujawnił, że już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ośrodek zgłosił prokuraturze nieprawidłowości dotyczące zachowania Piotra W., ojca rodziny. Po śmierci żony, która chorowała na nowotwór, Piotr W. załamał się psychicznie i wpadł w głęboką depresję. W tym czasie tymczasową opiekę nad trójką dzieci przejęła babcia, która już wcześniej pomagała w opiece podczas choroby matki. Mimo że Piotr W. podjął leczenie psychiatryczne, a jego stan zdrowia z czasem uległ poprawie, urzędnicy mieli poważne wątpliwości co do jego zdolności do sprawowania opieki nad synami. Dyrektor Kowalczuk wspomniał, że po ostatniej ocenie psychologicznej, która miała miejsce w czerwcu, istniały nadzieje na poprawę sytuacji. Mimo to, z obaw o dobro dzieci, urzędnicy zdecydowali namawiać babcię do wystąpienia o stałą opiekę nad wnukami. To decyzja, która może okazać się kluczowa dla zapewnienia bezpieczeństwa i stabilności chłopcom po traumatycznych doświadczeniach. Jak podaje Fakt, najstarszy syn Piotra W. urodził się z niepełnosprawnością intelektualną, co dodatkowo komplikowało sytuację rodzinną.
Mimo swoich ograniczeń, według relacji bliskich i osób zaangażowanych w opiekę, chłopiec rozwijał się bez większych problemów behawioralnych. Dzień przed niewyobrażalnym czynem, babcia dzieci złożyła w sądzie wniosek o rozwiązanie swojej tymczasowej opieki nad wnukami. Adam Kowalczuk, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Siedlcach, wyjaśnił, że decyzja ta nie była związana z problemami z dziećmi, ale raczej z trudnościami psychicznymi ich ojca. Pomimo trwającej depresji Piotra W., babcia nie była sama, wsparcie w opiece nad chłopcami zapewniało jej również rodzeństwo zmarłej mamy chłopców. Decyzja o złożeniu wniosku przez babcię nie oznaczała automatycznego przeniesienia praw opiekuńczych na ojca. W kontekście obaw o jego zdolność do opieki istniała możliwość, że chłopcy mogliby zostać umieszczeni pod opieką państwa, w rodzinie zastępczej lub domu dziecka. Ta sytuacja podkreśla złożoność i dramatyzm, z jakim muszą mierzyć się służby opiekuńcze, starając się zapewnić najlepsze możliwe środowisko dla dzieci znajdujących się w trudnej sytuacji rodzinnej.